Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Motoryzacyjnie, edukacyjnie. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów, sympatyków, widzów. Dzisiaj taki odcinek odnośnie kupowania samochodu używanego, tym razem hybrydy. Jak sprawdzić, na co zwrócić uwagę, kupując samochód hybrydowy. Ja takich samochodów oglądałem kilka, sprawdzałem wcześniej, już kilka lat temu powiedzmy. Także dzisiaj co nieco o tym opowiem. Oczywiście każdy samochód używany sprawdzamy na początku oczywiście tak samo, czyli karoserię powiedzmy, to co było w poprzednich odcinkach mówione, jak sprawdzić, czy to silnik benzynowy, bo wiadomo, że większość hybryd ma silnik benzynowy. To w przypadku hybrydy także ten silnik benzynowy sprawdzamy tak jak normalny silnik benzynowy. Różnice są oczywiście w całym sprawdzaniu tych systemów odpowiedzialnych za samochód hybrydowy, ale nie tylko. Tutaj także powinniśmy zwrócić uwagę na kilka innych aspektów, czyli poza karoserią powiedzmy powinniśmy <clears throat> sprawdzić taki samochód także oczywiście podczas jazdy próbnej. No i tutaj dochodzimy do konsensusu, do sedna całego sprawdzania hybrydy, czyli na co głównie w hybrydzie zwracamy uwagę oczywiście na układ napędowy, czyli cały układ hybrydowy, czyli zarówno silnik elektryczny, jak także falownik, który odpowiada za zmianę napięcia, jak te systemy działają, czy nie ma jakichś błędów. Tutaj oczywiście powinniśmy się zaopatrzyć także w profesjonalny jakiś skaner diagnostyczny, komputer, który odczytuje nam parametry hybrydy i akumulatorów, jak i całego systemu hybrydowego. Niestety najprostsze te interfejsy zazwyczaj, no nawet na pewno nie pozwalają tego odczytać, no bo one odczytują tylko silnik, także tutaj musimy mieć albo interfejs dedykowany do danej marki, który obsługuje także układ hybrydowy, albo interfejs uniwersalny, ale także który odczytuje nam parametry układu hybrydowego. Co do samego, co oprócz jeszcze układu hybrydowego, warto przyjrzeć się także hamulcom, bo w hybrydach często jest tak, że hamulce działają bardzo rzadko albo na zmniejszonym, powiedzmy, nacisku czy stopniu użycia. Często jest tak, że po puszczeniu nogi z hamulca ten samochód hamuje oczywiście Wykorzystując układ hybrydowy, czyli ograniczając zużycie hamulców, często te hamulce, czy to tarcze hamulcowe, czy klocki mogą być zapieczone, czy gdzieś nierównomiernie zużyte. W układach hybrydowych zdarza się, że tarcze hamulcowe mogą wytrzymać nawet 100-200 tysięcy kilometrów. Nie jest to nic dziwnego. Tak samo klocki hamulcowe, szczególnie z tyłu, czy tam, gdzie układ jest jeszcze mniej używany, czyli głównie na tyle. Ale kilkaset, może być tak, że nawet po przebiegu 100-150 tysięcy często ten układ hamulcowy jest jeszcze fabryczny, wszystkie części. Także, a co odnośnie samego układu hybrydowego, na co warto zwrócić uwagę? No przede wszystkim sam układ hybrydowy, czyli największa jego część, akumulatory w starszych hybrydach, czy w większości tych hybryd nie typu plug-in, są to niklowo-wodorkowe akumulatory, aczkolwiek to też się zmienia. Niklowo-manganowo-wodorkowe. No i tutaj dochodzimy do sedna, czyli diagnostyki komputerowej. Powinniśmy sprawdzić wszystkie cele, wszystkie ogniwa, które łączą. Ja interfejs, który mam, jest możliwość odczytu wszystkich ogniw w tych popularnych autach hybrydowych, tak jak Toyota, czy inne tam same inne marki, które oczywiście one są mniej popularne, ale jest możliwość odczytu, choćby w Toyocie hybrydowej napięcia. Jeżeli któreś ogniwo odbiega od innych ogniw, to wiadomo, że ono jest albo zużyte, albo trzeba je poddać regeneracji. Tutaj mały plus, bo oczywiście baterie w układach hybrydowych możemy regenerować, także jak najbardziej, nawet jeżeli tam jest jakieś ogniwo, możemy pojedyncze ogniwa wymieniać, aczkolwiek ceny regeneracji też rosną z roku na rok. To też nie jest tak, na początku, z tego co wiem, można było baterię zregenerować nawet w okolicach tam 2500-2000 zł. Teraz te koszty wzrosły. Oczywiście mówię o popularnych autach hybrydowych, takich jak Toyota, jeżeli są to auta typu Ford, Mitsubishi hybrydowe czy Honda, to te ceny znacząco wtedy rosną, bo jest to związane też z dostępnością oczywiście zarówno części używanych, jak i potrzebnych do regeneracji. Czyli układ hybrydowy, baterie, najdroższy element, zawsze sprawdzimy w większości diagnostyką komputerową, jak i samym zachowaniem. Często możemy sprawdzić to tak, ile jest w stanie hybryda typu nie plugin oczywiście, bo pluginy mają też większy zasięg, jest w stanie przejechać w okolicach tam w przypadku Toyoty 2 czy 3 kilometrów, no to wtedy ta bateria jest powiedzmy w bardzo dobrym stanie. Jeżeli ten Ten w trybie tylko elektrycznym. Jeżeli jest to znacząco mniej, czyli już po kilkuset metrach, w zależności oczywiście od temperatury też powietrza, warunków, no to ta bateria najczęściej już jest też wyeksploatowana. Co do samej żywotności baterii, tutaj zdania są podzielone, aczkolwiek producenci dawali wtedy w przypadku używanych samochodów 10 lat gwarancji nawet na baterię, jeżeli się robiło, czy nawet dożywotnią gwarancję, jeżeli się robi przeglądy coroczne takiej baterii układu hybrydowego. Tutaj dochodzimy też do kwestii takiej, że powinniśmy też zwrócić uwagę na serwis samego silnika benzynowego, tak jak w przypadku hybrydowych Toyot, czy była na przykład wymieniana pompa elektryczna obiegu wody, czy sam układ chłodzenia układu hybrydowego, czyli zarówno falownika, jak i tego systemu silników elektrycznych. Co do sprawdzenia samego silnika elektrycznego, no tutaj jeżeli są jakieś błędy, no to wiadomo, możemy je odczytać, jeżeli nie ma, no to tutaj możemy przysłuchać się jakimś dziwnym hałasom, czy jakimś zmianom w układzie napędzania, powiedzmy przyspieszaniu takiego auta, jeżeli występują jakieś dziwne anomalie typu zwalnianie, przyspieszanie czy szarpanie, no to tutaj też powinniśmy się temu przyjrzeć. Warto zwrócić uwagę także na układ chłodzenia baterii, które znajdują się w podłodze zazwyczaj, czy w bagażniku. Często te kratki wentylacyjne, jeżeli w aucie będą zatkane, baterie się będą przegrzewać, to także układ ładowania także nie będzie działał i to także spowoduje, że takie baterie w hybrydzie dosyć szybko ulegną także uszkodzeniu. Także w układzie wentylacji warto przeczyścić, czy to wentylator co jakiś czas, czy same kratki wentylacyjne, tam gdzie znajdują się baterie w układzie hybrydowym. No i odnośnie na pewno tutaj oprócz oczywiście diagnostyki komputerowej takim autem warto się przejechać, zobaczyć, jak ono przyspiesza. Tutaj w większości są skrzynie automatyczne albo ECVT, albo oparte na technologii przekładni planetarnej, albo zwykłe CVT w innych markach, czyli oparte na bezstopniowej, czy to łańcuchu, czy na pasie napędowym. Skrzynie są dosyć bezawaryjne, te szczególnie oparte na układzie planetarnym w przypadku Toyoty, także raczej tu nie powinno być problemów. Także w przypadku samochodu hybrydowego no najbardziej powinniśmy się przyjrzeć samemu stanowi baterii, serwisowi silnika benzynowego, czy były wymieniane takie elementy jak pompa elektryczna płynu chłodzącego. W większości samochodów ona występuje. No i samemu także układowi klimatyzacji, wentylacji, czy działa, chłodzi, grzeje.
W nowszych autach jest to często oparte już na pompie ciepła, także tutaj też na to powinniśmy zwrócić uwagę, jak ten układ chłodzenia nam wentylacji działa. No i najważniejsza bateria, czyli stan tej baterii, stan ogniw sprawdzany komputerem, wentylacja, czy ogniwa mają jednakowe napięcia, sprawdzane na komputerze, na skanerze diagnostycznym, czy nie ma jakichś anomalii w samej jeździe podczas jazdy, no i w samym układzie wentylacji tych układu baterii, ogniw, czy one się też nie przegrzewają, czy mają zapewniony swobodny dopływ powietrza. Także to by było na tyle odnośnie używanej hybrydy, sprawdzenia. Myślę, że dosyć ciekawy odcinek, także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Pozdrawiam.